Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać moje kabaczki giganty w tym roku. Chociaż nie do końca mi się ta uprawa udała, bo y, pozwoliłem na zbytnie owocowanie. Nie, nie było czasu, żeby kontrolować, żeby był tylko jeden owoc. I z trzech roślin ostatecznie jest chyba pięć tych kabaczków. Także nie są za duże. No zobaczcie, no nie wiem ile ma. Z dziesięć kilo ponad może ten. Tutaj mamy trochę większy. Kolejny. No dość ciężki jest. Ale nie jest aż tak duży, jaki bym oczekiwał. Tutaj się schował kolejny. I tu mamy ostatniego. Ten jest chyba największy. I tak to wygląda. Myślę, że w przyszłym roku przypilnuję tych kabaczków, żeby urósł jakiś bardzo duży. Do zobaczenia.